Atak dronów. Czy Europa może pokonać Rosję? Dane przerażają. Drodzy Polacy, rodacy, patrioci, obudźcie się. W nocy z dziesiątego na jedenastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdy większość z nas spała, Rosja zaatakowała. Nie Ukrainę, nie tym razem. Atak skierowany był prosto w serce NATO. Film ostrzega przed rosyjską agresją dronową na Polskę i Europę, opisując atak dziewiętnastu dronów Shahed na Polskę w nocy z dziesiątego na jedenastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wzywa do przebudzenia Polaków, masowej produkcji tanich dronów i pocisków, nauki z Ukrainy oraz proaktywnej obrony, by przeciwstawić się Putinowi i chronić niepodległość. Podkreśla siłę sojuszu z U S A i jedność Zachodu w negocjacjach z Rosją. Zaczynamy! Kliknij link w komentarzu i zobacz cały film.